Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Witam Was ciepło i serdecznie w nowym, kochani, roku <laughs> 2026. Dziękuję Wam za Wasze lajki, za subskrypcje, za wyświetlenia, udostępnienia kanału, również za Wasze cudowne podziękowania, komentarze i opinie. A dzisiaj masz wiadomość, także jeśli jest to Twoje, ten filmik Cię odnajdzie, przyjmij, napisz w komentarzu, czy z Tobą rezonuje, czy nie. No i tyle, kochani. Także jaka tutaj dla Ciebie jest ważna wiadomość? Jaka tu dla Ciebie jest ważna wiadomość? Dziękuję. Odchodzi od Ciebie jakaś szansa na coś. Na co brak szansy? I jest to życzeniem jakiejś kobiety, kochani. Ktoś, kto chce być numerem jeden, wznosić się, odnosić sukces, tak? Ktoś Tobie odbiera jakąś szansę. Co jeszcze? Co jeszcze do przekazania ważnego? Ktoś tu być może planuje jakiś wyjazd, jakiś wylot. Być może do kogoś z relacji uczuciowej, gdzie jest pełno pasji, namiętności. Czy na gruncie przyjaźni. Ale ktoś tutaj się kieruje, kochani, prawdopodobnie głównie ego, tak? Na gruncie jakiejś przyjaźni. Możliwe, że tu chodzi o zodiakalne bliźnięta. Lub bliźnięta, kochani, odzyskują spokój, ale też zmierza do kogoś sława. Lub są spokojne o to, że czyjaś sława jest jakby, kochani, niezachwiana. Inteligencja, podręczniki, pamięć. Słyszę słowo pamięć. I ruina. Ktoś tutaj chce w jakiś inteligentny sposób coś, kochani, zrujnować lub kogoś, aby nie dać komuś wsparcia, aby odmówić komuś jakiegoś wsparcia. Ktoś chce być może, kochani, jakąś rodzinę opuścić? Coś, co miało być w jakiejś rodzinie, kochani, jakąś negocjacją. Miały toczyć się jakieś negocjacje prawdopodobnie. I ogień, kochani, pożar. Być może, że opuszczenie jakiejś rodziny I konieczność negocjacji z kimś wywoła jakiś pożar, jakieś bardzo energiczne emocje w kimś lub jakiejś sytuacji. Lub ktoś opuszcza, kochani, jakąś rodzinę i daje komuś zlecenie, aby ktoś coś podpalił? Jezus, kochani, ta energia też powracała, pamiętacie? Ktoś tutaj traci jakieś błogosławieństwa w związku z jakąś sytuacją. Jest to życzenie pewnego mężczyzny. Lub jakiś mężczyzna traci jakieś błogosławieństwa nad sobą. Ktoś, kto jest żądny, kochani, szacunku, kto jest postacią honorową. Ktoś tu może być bogaty dzięki, nie wiem, wygranej na loterii, w Eurojackpot, albo ogólnie być szczęśliwy z powodu tego, że ma dostatek. Możliwe, że tutaj odchodzi jakaś osoba spod znaku lwa lub osoba z energią znaku lwa. Co jeszcze? Ktoś tutaj odchodzi po jakąś przyjemność, kochani. Ktoś rezygnuje z czegoś. Ktoś się obraca i wychodzi. Tak to słyszę. Ktoś się obraca i wychodzi. Dla kogoś przyjemnością jest władza absolutna i ktoś po to zmierza. Ale gdzie indziej prawdopodobnie. Być może ktoś opuszcza jakiś swój rodzinny dom i... No i ponownie, kochani, Eurojackpot, szczęście. Ktoś idzie po szczęście. Lub ta władza absolutna daje komuś, kochani, szczęście. Jest to prawdopodobnie twój wróg. Ktoś, z kim były tutaj jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, konflikty, kto się wiecznie na ciebie czaił, być może prowokował jakieś nieprzyjemne incydenty. Ktoś tutaj musiał, kochani, naprawdę ostro postawić się w jakiejś sytuacji, konfrontacji z jakąś sytuacją. Być może, że chodzi o zodiakalnego skorpiona, być może skorpion musiał walczyć z jakimś mężczyzną spod znaku lwa lub z osobą spod znaku lwa. Ktoś tu miał lub ma jakiś plan na coś, tak? Aby ktoś wyzdrowiał? Lub ktoś ma plan i udaje, kochani, chorobę? Ktoś ma plan związany z czyimś zdrowiem, a raczej z oszukaniem kogoś odnośnie swojego zdrowia. Ktoś albo pokonuje chorobę, albo udaje chorobę, tak? Co jeszcze?
Aby zamknąć, kochani, jakieś drzwi za sobą. Ale tu jest energia Saturna, tak, karma. Coś jeszcze do przekazania? Słyszę, że ktoś chce gdzieś jakby wyjść i nie wrócić? Ktoś tu ma jakiegoś asa w rękawie, jakąś szczęśliwą kartę. Być może ktoś zamierza coś przehandlować, coś sprzedać, zamienić, aby coś zyskać. I to jest czyjąś szczęśliwą kartą. Coś jeszcze tutaj. Jeszcze jedną kartę bym poprosiła, żeby tak dopowiedzieć na sam koniec. Dziękuję. Ktoś tu być może powraca z jakiejś podróży lub nie dochodzi do jakiegoś wyjazdu z powodu otrzymania, kochani, jakiejś wiadomości z jakimiś kluczami bądź kluczem skądś, do czegoś, do jakiegoś miejsca lub wiadomość jest czyimś kluczem lub otrzymanie jakiejś wiadomości jest czyimś kluczem do jakiegoś sporu sądowego, aby odnieść, kochani, sukces. Możliwe, że chodzi o znak wodnika. Coś związanego, kochani, z jakimś podarunkiem od zodiakalnej panny, tak? Coś, co miało być dla wagi lub coś, co miało być równowagą dla osoby z podznaku wagi bądź ryby. Ojejku, kochani. No, zaczynamy ten rok ciekawie. Energia powraca. Dobrze, jeśli jest to wasze, napiszcie, przyjmijcie, jeśli nie, zostawcie dla kogoś innego. Na dzisiaj Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.